Siemanko, witam Was serdecznie z tej strony Fishing Mike, no i zapraszam Was na kolejny film z cyklu Szybka Akcja bez zamulania. Na filmach Szybka Akcja oczywiście prezentujemy Wam um, krótka, krótki opis ryby, jak łowić i, i gdzie tą rybę znaleźć z markerem. Więc tutaj przechodzimy um, na, na właśnie, jesteśmy na jeziorze Sander w Niemczech. No i słuchajcie, noc, wieczór tak naprawdę, bo dwudziesta pierwsza trzydzieści, um, haczyki bezzadziorowe jeden zero i łowimy na, na tak naprawdę na kilka rzeczy. Łowimy na, na rosóweczki, na pijawki i staramy się złapać jakąś rybkę nocną, aczkolwiek tutaj naszym celem generalnie są liny. W wersji, liny występują w wersji pospolitej, medalowej i oczywiście unikatowej, także można troszeczkę na tych linach się tutaj pobawić. To miejsce, powiem Wam szczerze, jest w miarę naprawdę dobre, jeżeli chodzi o wieczór, jeżeli chodzi o właśnie te ryby, więc ja Wam pokażę, jak łatwo złapać wszystkie, wszystkie liny za jednym zamachem jednego wieczoru. Zobaczcie, lin, lin medalowy. Doświadczenie może nie jest jakieś super wielkie, te pieniądze na tym łowisku też nie występują super, aczkolwiek jeżeli chcecie mieć tą rybę z głowy, to ja polecam tutaj pijawki. Na pijawki rzadko kto rzuca, ja aczkolwiek lubię pijawki, jeżeli chodzi o liny, jeżeli chodzi o takie właśnie bardziej ryby karasiowate, to te, to te pijawki się fajnie sprawdzają. Myślę, że ryby wszystkie do, do kilograma, do, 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 tak do dwóch kilogramów na ten haczyk jeden zero możecie spokojnie um, łapać i tutaj wtedy te, te jakby każdy, każda wielkość się łapie. Jeżeli chcecie y, tych ryb mniej, ale większe ryby, no to polecam Wam haczyk dwa zero, żeby gdzieś te ryby większe łapać. Tu widzicie, macie mniejszego linka, niecałe, niecały kilogram, osiemset gram niecałe i generalnie kolejne. Ale popatrzcie, biorą jedna za drugą. Na rosóweczki haczyk jeden, jeden zwykły haczyk jeden K i też jakby te liny nam biorą. Aczkolwiek to już no, nie jest ta przynęta tak dopasowana. Zobaczcie teraz na pijaweczkę łapiemy kolejną z naszych właśnie z naszych linów i zdecydowanie polecam właśnie takiej konfiguracji H jeden zero, um, haczyk bez zadziorki, no i wieczór, bo tylko i wyłącznie te liny w takiej ilości, w takim, w takim krótkim odstępie biorą właśnie wieczorem. W nocy próbowałem na, na tych peak time'ach nocnych, takich późniejszych, słabiej. Polecam właśnie wieczór między, między dwudziestą pierwszą a dwudziestą trzecią. Te ryby w tym nawet niższym peak time'ie występują w fajnej konfiguracji, fajnej ilości i można je połapać. Popatrzcie teraz, no jakaś waleczna bestia. Coś nami, coś z nami tutaj bardzo mocno pracuje. Zaraz dowiemy się, czy to medal, czy unikat.
Medal. Kilo osiemset, ale mamy rekord oczywiście. No i co, rzucamy dalej. W międzyczasie coś na rosóweczki leci. Podejrzewam, że to będzie zwykły lin. To miejsce naprawdę jest szczególnie dobre, jeżeli chodzi o właśnie liny. Także rzucam kompletnie w jednym miejscu, pomimo tego, że powinno tam być wiele gatunków ryb, to jak widzicie łowię same liny. To właśnie przez pogodę, to właśnie przez tą porę. No i zobacz, o, teraz nam coś mocno szarpnęło, mocno ciągnie. To jest wędka, która jest do trzech kilo, do trzech i pół kilo konkretnie, także kołowrotek też trzy i pół kilo, ustawienie jak chodzi o żyłkę dwa przecinek siedem, dwa przecinek siedem kilograma i na liny to jest fajna konfiguracja, żeby fajnie ekspić, czy na, na linach się generalnie nie ekspi, ale jak ktoś już ma mniejszy sprzęt, a um, słabszy sprzęt, a generalnie chce te ryby um, łapać na dobrym ekspie, no to proponuję zdecydowanie zawsze mniejszą jedną wędkę. Ja widzicie, mam dwie um, wędki um, bottom spinnery, one są e, około piętnastokilowe i jedną wędkę trzy i pół kilową, taką słabszą, właśnie żeby na nich sobie podekspić. I co śmieszniejsze, na te właśnie bottomki zawsze wskakują ryby małe, a na te ryby, na tą właśnie wędkę, która jest, że tak powiem, słabsza, wskakują te ryby medalowe i unikaty. Jak widzicie, tutaj no znowu albo będzie medal, albo będzie unikat. Myślę, że coś z dwóch na pewno, bo ta walczy i to niesamowicie walczy. A generalnie pamiętajcie, że do trzech kilo występują liny w wersji unikatowej, więc też taką wędkę właśnie dwa przecinek siedem, trzy i pół kilo nie ma co sensu brać większą na te, na te takie rybki średnie, bym rzekł, więc na spokojnie możecie sobie właśnie na takie słabsze wędki tutaj łowić. No i już końcóweczka. Liczę na to, że o, coś, coś ciężkiego. Pewnie chyba nam unikacik wpadnie. Tak, tak, słuchajcie, popatrzcie. dwa i pół ponad kilo. Fajne doświadczenie, prawie czterysta doświadczenia, trzysta pięćdziesiąt dziewięć kasy, no i super. Mam unikata. Rzucę Wam jeszcze tak w gratisie markera, popatrzcie, osiemset dwadzieścia dziewięć i minus tysiąc dwieście siedemdziesiąt sześć. Także wczesna noc na pijaweczki, haczyk już wiecie jaki, jeden zero. Także dzięki serdecznie za uwagę, jeżeli Wam się oczywiście podobał ten filmik, łapka w górę i słupka dla mnie, dzięki za motywację i do następnego filmu. Trzymajcie się, hej!